Jan Boży Józef Ignacy Łukasiewicz przychodzi na świat 8 marca 1822 roku. Według tradycji rodzinnej pochodzenie ma szlacheckie. Herb Łada, Ładicz, Mancz to herb mazowiecki. Z Mazowsza pochodzi ojciec Ignacego, Józef, który w przeszłości był uczestnikiem powstania kościuszkowskiego. Ignacy jest najmłodszy wśród rodzeństwa, ma dwóch braci i dwie siostry. Maria, Emilia, Franciszek i Aleksander. W roku 1824 Józef, ojciec Ignacego, kupuje w Rzeszowie kamienicę. Rodzina przenosi się do dużego miasta, co daje perspektywy na wykształcenie dzieci. Więc w roku 1833 Ignacy podejmuje naukę w gimnazjum. Ma świetne oceny, świetne wyniki, kończy 4 klasy, lecz niestety więcej w gimnazjum się nie pojawia. Bowiem umiera głowa rodziny, Józef Łukasiewicz. Rodzina zostaje praktycznie bez środków do życia. Na edukację ma szansę tylko najstarszy brat, Franciszek, zaś Ignacy jako czternastolatek i jako ktoś, kto skończył już 4 klasy gimnazjalne, ma prawo podjąć pracę w aptece. Matka Ignacego, Apolonia, pochodzi z domu Świetlik, która to rodzina była skoligacona z historyczną dynastią książąt Świętopełków. Pierwszym nauczycielem Ignacego jest Wasyl Antoniewicz, pułkownik rezerwy wojsk polskich, weteran wojenny, zasłużony w walkach o niepodległość. Taka była tradycja, że w patriotycznych rodzinach weterani byli rezydentami i często też nauczycielami, guwernantami dzieci. W XIX wieku apteka nie jest jedynie miejscem handlu medykamentami. Apteka to prawdziwe laboratorium, w którym na miejscu przygotowuje się owe substancje lecznicze, w którym się eksperymentuje, aby te lekarstwa ulepszać. Słowem, nie przywozi się lekarstw gotowych, lecz wytwarza się je na miejscu, właśnie w owym laboratorium. Ale to jest też miejsce, w którym produkuje się różne chemikalia, na przykład atramenty, lakiery, czy też kosmetyki, albo inne różne substancje, po prostu dla przemysłu. W roku 1836 Łukasiewicz zostaje w aptece praktykantem. Jest to apteka Antoniego Swobody w Łańcucie. Pod okiem magistra i laborantów Ignacy zadziwiająco szybko zgłębia tajniki specjalistycznej wiedzy. Po 4 latach ma prawo do zdawania tak zwanego egzaminu tyrocynalnego. Ignacy wykazuje się znajomością analizy chemicznej, botaniki, znajomością receptur, farmakognozji. W ten sposób Łukasiewicz zdobywa tytuł pomocnika aptekarza. W 1841 roku Ignacy pracuje już w Rzeszowie w aptece pod Czarnym Orłem prowadzonej przez Edwarda Hübla.
Tutaj po kolejnym egzaminie zawodowym Łukasiewicz zostaje asystentem aptekarskim. Apteka Edwarda Hubla jest tajnym punktem działaczy niepodległościowych. Ignacy z domu wynosi etos patrioty, więc bez wahania angażuje się w konspirację. Zostaje zaprzysiężony na agenta rewolucyjnego. Planowane jest powstanie w zaborze austriackim. 19 lutego 1846 roku Łukasiewicz zostaje aresztowany jako organizator buntu przeciwko władzy austriackiej. W więzieniu spędza prawie 2 lata. Po wyjściu jest bez środków do życia. Lwów, rok 1848. Ignacy Łukasiewicz po wyjściu z więzienia jest bez środków do życia, ma zakaz opuszczania miasta. Znajduje schronienie w mieszkaniu swojego starszego brata Franciszka, który właśnie we Lwowie jest prawnikiem. W sierpniu Ignacy znajduje pracę w aptece Pod Złotą Gwiazdą. Jej właściciel Piotr Mikolasz jest prezesem gremium aptekarzy lwowskich. Mikolasz od razu docenia talent i doświadczenie Ignacego, wprowadzając go w tajniki pracy laboratorium, które w tej aptece jest jednym z najlepszych w Galicji. W ciągu 2 lat Ignacy opracowuje przepisy na ponad 170 specyfików, w tym także nowatorskich, które dopiero po latach znajdą się w oficjalnych spisach. Przy tym Łukasiewicz stosuje nowatorską metodę określenia zapisów wagowych, podczas gdy inni stosują jeszcze nomenklaturę średniowieczną. Almanach z przepisami szczęśliwie zachowuje się. Zamiar najpilniejszy ze wszystkich. Studia na Uniwersytecie Jagiellońskim. Łukasiewicz jest ambitny i od dawna marzy o studiach w Krakowie, ale ze względu na policyjny zakaz nie może wyjechać z Lwowa. Długie starania i wstawiennictwo wpływowego Mikolasza umożliwiają podjęcie studiów na UJ w roku 1850. Na prestiżowym uniwersytecie Łukasiewicz zgłębia tajniki chemii, botaniki, fizyki doświadczalnej i inne. Profesorem mineralogii i geologii jest Ludwik Zejsznert, znany z badań minerałów, ropy, twórca wielu map geologicznych. Profesor zabiera studentów na wycieczki do kopalń, jest żywo zainteresowany ropą naftową występującą na Podkarpaciu. Olej skalny, jak nazywano potocznie ropę, był od wieków wykorzystywany przez okolicznych mieszkańców do celów medycznych i gospodarczych. Stosowano go na reumatyzm, odmrożenia, wytwarzano smary do impregnacji łodzi, a nawet pito przeciwko pasożytom. Profesor Zajsznert snuje wizję o wykorzystaniu owej ropy do oświetlenia. Ostatni semestr Ignacy Łukasiewicz odbywa na Uniwersytecie w Wiedniu.
A praca magisterska jest z dziedziny wiedzy o węglowodorach. Wszechstronna wiedza umożliwi Ignacemu w przyszłości dokonanie wiekopomnych osiągnięć. Z Wiednia Ignacy powraca do lwowskiej apteki pod Złotą Gwiazdą. Tutaj razem z Janem Cechem Łukasiewicz eksperymentuje nad spreparowaniem z ropy zamiennika drogiego lekarstwa sprowadzanego z Włoch. Spodziewany zysk ma być duży, ale prace nad uzyskaniem oleum petrae wymagają surowca, więc apteka zakupuje aż 112 kg ropy. W końcu udaje się stworzyć oleum petrae, lecz zanika popyt na ten specyfik. Po godzinach Łukasiewicz i Cech próbują destylować z niej naftę. W owym czasie na rynku pojawia się mnóstwo preparatów zwanych olejami świetlnymi. Są to produkty amerykańskie z łupków bitumicznych lub europejskie z olejów roślinnych, np. pinolina i kamfina. Natomiast oświetlenie gazowe jest najdoskonalsze, ale możliwe tylko tam, gdzie są gazownie, a tych na prowincji nie ma. Łukasiewicz początkowo do świecenia naftą próbuje wykorzystywać tak zwane lampy Arganda. Arni Argand to szwajcarski chemik i wynalazca, który w XVIII wieku skonstruował nowoczesną lampę olejową. Jednak taka lampa napełniona naftą zapala się lub wybucha. Ignacy prosi o pomoc blacharza Andrzeja Bratkowskiego, znanego rzemieślnika produkującego olejowe lampy uliczne i domowe. Współpraca daje efekt w postaci metalowej konstrukcji w kształcie walca. Wkrótce Piotr Mikolarz, pryncypał Ignacego, zdumiony wynalazkiem, pozwala oświetlić aptekę pod Złotą Gwiazdą. Jednak najdonioślejszą datą jest 31 lipca 1853 roku, gdy lampy naftowe w lwowskim szpitalu po raz pierwszy podczas nocnej operacji pozwalają uratować pacjentowi życie. Przez długie miesiące Łukasiewicz udoskonala prototyp swojej lampy. Wiele egzemplarzy zalega na strychu apteki przez następne dziesięciolecia, ale żaden się nie zachowuje. Łukasiewicz nie działa dla zysku. Pragnie, by jego wynalazek przysłużył się wszystkim ludziom. Wysyła próbki nafty i prototypy lamp do Wiednia, do Paryża. Jest idealistą i filantropem. Nie dba o patenty. Rok 1864, Wiedeń. Znany producent lamp Rudolf Dittmar rejestruje patent na udoskonaloną konstrukcję lampy naftowej Łukasiewicza. Oświetlenie naftą staje się popularne w całej Europie i za oceanem. Lampa Łukasiewicza zaczyna być zwana lampą wiedeńską. Ropa dzięki jej niskim kosztom i szerokim zastosowaniom staje się powoli obok gazu kluczowym surowcem. Dzięki destylacji opracowanej przez Łukasiewicza i Cecha uzyskuje się też inne cenne substancje. Benzynę, naftę, oleje, W latach 70. pojawiają się silniki benzynowe. Rozwój technologii przyspiesza. Rodzi się potężna gałąź nowego przemysłu, której prekursorem jest Ignacy Łukasiewicz. Paradoksalnie, gdy użycie nafty rozpowszechnia się na szeroką skalę, spółka Łukasiewicza, Mikolasza i Cecha zostaje rozwiązana. Cech woli samodzielnie handlować naftą, a Mikolasz skupia się na prowadzeniu apteki. Ignacy przenosi się do Gorlic i po raz pierwszy sam wydzierżawia aptekę. Ma wypracowane kontakty do pozyskiwania ropy, bo to on w spółce zajmował się wyszukiwaniem źródeł zakupu tego surowca. Jednak to nie chęć zysku, ale filantropia motywuje go do działania. Ignacy myśli o produkcji taniej nafty, aby jego wynalazek trafił też pod strzechy najbiedniejszych domostw. To jest asumpt, by w niedalekiej przyszłości uruchomić własną kopalnię ropy w Bóbrce i destylarnię w Ulaszowicach. Tymczasem w Gorlic Łukasiewicz prowadzi aptekę, dzięki czemu zawiązuje kontakty z miejscowymi. Tubylcy na własną rękę czerpią i sprzedają potrzebną ropę z występujących w okolicy wycieków i wysięków. A właściciele dużych połaci ziemi, na których wypływa ropa, wręcz bogacą się na tym, bo zapotrzebowanie na surowiec szybko wzrasta. Rok 1854. Ignacego Łukasiewicza odwiedza Tytus Trzeciecki, właściciel wsi Polanka, na której występują liczne wycieki. Trzeciecki proponuje Łukasiewiczowi zbadanie substancji, która okazuje się być ropą. Wkrótce obaj panowie zakładają spółkę, ale majątek Trzecieckiego graniczy z wsiami Bóbrka i Zręcin, gdzie też występują liczne wysięki. Wsie te należą do Karola Klobassy, ziemianina, który przekazuje te tereny w dzierżawę Łukasiewiczowi i Trzecieckiemu. Sam nie jest zainteresowany wejściem do spółki. Klobassa zmieni zdanie dopiero po latach, gdy okaże się, jak wielki potencjał ma przedsięwzięcie. Wieś Polanka okazuje się być uboga w ropę, natomiast Bóbrka wręcz przeciwnie. Zatem właśnie w Bóbrce w roku 1854 powstaje pierwsza profesjonalna kopalnia ropy naftowej. Zanim powstaną szyby wydobywcze z prawdziwego zdarzenia, ropa pozyskiwana jest w sposób podobny, jak to się odbywa w studni. Wykonuje się tak zwane kopanki, czyli rowy, z których wiadrami wyciąga się ropę, a gdy otwór jest już dosyć głęboki, używa się lin i specjalnych dźwigów żurawi. Niestety pierwsze lata inwestycji nie są dochodowe. Łukasiewicz szuka dodatkowych źródeł zarobku. Na przykład próbuje się zatrudnić jako kasjer, lecz wizji rozbudowy kopalni nie porzuca. Nadal pracuje nad doskonalszymi, tańszymi sposobami przemysłowej destylacji nafty. Dlatego w Ulaszowicach, w majątku Franciszka Trzecieckiego, brata swojego wspólnika, Łukasiewicz buduje destylarnię. To pierwszy na świecie kombinat naftowy. Kopalnia i destylarnia. Spodziewanych zysków wciąż nie ma, ale Karol Klobassa, właściciel Bóbrki, nie jest chciwy i rezygnuje z pobierania czynszu, mówiąc: nie wezmę, boś sam nie miał nic z tego. Owszem, nakłady tylko. Lata 1855-1860 to duże zmiany w życiu Ignacego Łukasiewicza. Poślubia siostrzenicę Honoratę. Ślub jest w roku 1857, ale do zawarcia małżeństwa niezbędne są zawiłe formalności, bo Honorata to bliska krewna Ignacego, córka jego siostry Emilii. Rok po ślubie rodzi się córeczka Marianna. W tym czasie Łukasiewiczowie mieszkają w Jaśle, gdzie Ignacy dzierżawi kolejną aptekę. W maju 1858 roku odbywa się Krajowa Wystawa Rolno-Przemysłowa, na której swoje wyroby pokazuje też Ignacy Łukasiewicz. A są to na przykład różne oleje do smarowania machin, gudryna do produkcji świec, mazie do impregnacji łodzi czy też różnych konstrukcji drewnianych. No i oczywiście nowa kamfina, jak wówczas często nazywano naftę. Wyroby otrzymują wysokie oceny jurorów. Jednakże następuje pasmo tragedii. Umiera kilkunastomiesięczna córka Marianna. Do tego dochodzi pożar rafinerii w Ulaszowicach. Interes w Bóbrce podupada. Ignacy jest załamany, popada w melancholię. Myśli o porzuceniu kopalni i wyjeździe z Podkarpacia. W roku 1859 Łukasiewicz po raz pierwszy staje się właścicielem apteki w Brzostku. Prowadzi ją jednak zaledwie 4 miesiące, co nie zmienia faktu, że apteka jest wyposażona w najlepszy sprzęt, nowoczesne laboratorium i bogatą ofertę leków, nawet takich, które dopiero w przyszłości wejdą do oficjalnych spisów. Apteka zostaje sprzedana, aby pozyskane fundusze zainwestować. Łukasiewicz wchodzi w spółkę z braćmi Zielińskimi. Ma się zajmować urządzeniem nowej destylarni i opracować procedury produkcji. Szybko rodzą się antagonizmy, bo Zielińscy kierują się tylko chęcią szybkiego zysku, zaś Łukasiewicz myśli szerzej, jest altruistą i społecznikiem. Po kilku miesiącach Łukasiewicz opuszcza spółkę. Zrezygnowany po śmierci córki, po pożarze rafinerii i po fiasku spółki z Zielińskimi, za namową żony postanawia przeprowadzić się do Królestwa Polskiego, czyli do zaboru rosyjskiego. Zakupuje wozy i skrzynie, ale przed wyjazdem powstrzymuje Ignacego Tytus Trzecieski, który pośród argumentów wytacza najważniejszy. Bez Łukasiewicza upadnie przemysł naftowy na Podkarpaciu. Pomocną dłoń wyciąga ponownie Karol Klobassa, który namawia do kolejnych poszukiwań ropy bez ponoszenia kosztów dzierżawy jego terenów. Łukasiewicz nie wyjeżdża. Lata 60. to nowy rozdział w życiu Ignacego Łukasiewicza. Prosperity. Polanka.
Nowe poszukiwania ropy przynoszą w końcu spektakularny rezultat. W kwietniu 1861 roku szyb Wojciech okazuje się być bogaty w jakościową ropę. Wkrótce też inne szyby przynoszą ogromne zyski. Do spółki dołącza Karol Klobassa. Trzeciecki, Łukasiewicz i Klobassa zawierają umowę, ale ustną. Mimo to przez 10 lat trwania umowy nie następują żadne niesnaski, żadne kłótnie, żadne nieporozumienia. Łukasiewiczowie zamieszkują w Polance. Powstaje tu nowoczesna destylarnia, obok której jest szkoła ucząca tajników rafinacji. Niestety w 1865 roku destylarnia ulega pożarowi. Potrzebna jest nowa destylarnia, więc Ignacy kupuje grunty w Chorkówce. Tutaj powstają nowoczesne murowane budynki, odpowiednio zaprojektowane dla bezpieczeństwa przeciwpożarowego. Budynki zadziwiają odwiedzających swoimi industrialnymi wnętrzami. Są maszyny parowe, wysokie kominy, słowem pejzaż rewolucji przemysłowej. Rok 1868. Niespodziewanie w dwóch szybach zostaje odkryta woda mineralna. Po jej zbadaniu okazuje się, że to wysokiej jakości woda, jaką ludzie piją w uzdrowiskach. W Bóbrce powstaje zakład wodoleczniczy. Istnieje jednak tylko 2 lata, bo w roku 1870 prowadzone są głębokie odwierty. Zakład ma być rozbudowany. Lecz niestety zamiast wody zaczyna wypływać brunatna ciecz. Wkrótce zamiast wody w szybach jest już ropa. Zakład wodoleczniczy po 2 latach przestaje więc istnieć. W latach 70. jako przedsiębiorca, społecznik, polityk Łukasiewicz udziela się w różnych radach, gremiach, zasiada na różnym szczeblu władz, od powiatowych do krajowych. Szczególnie udziela się w kwestii budowy dróg, których brakuje na Podkarpaciu. Drogi potrzebne będą, żeby rozwijać przemysł naftowy, do transportu ropy, surowców, ale też drogi przysłużą się okolicznym mieszkańcom. Ignacy wprowadza w Chorkówce wzbudzający powszechne uznanie system pracy, gdzie każdy robotnik może liczyć na wszelakie wsparcie, a warunki i dyscyplina są wzorcowe. Obowiązuje zakaz picia alkoholu. Pracownicy traktowani są podmiotowo, co na wiek XIX nie jest normą. Powstaje kasa bratniej pomocy, ówczesna ubezpieczalnia. Ignacy cieszy się tak wielkim szacunkiem, że przez okolicznych mieszkańców i przez pracowników nazywany jest ojcem Ignacym. Jego liczne inwestycje można by długo wyliczać. Wspomnijmy o Ropiance, w której na przestrzeni lat Łukasiewicz zakłada wiele spółek, czy jego liczne pomniejsze szyby w okolicy albo udziały w innych kopalniach. Jednak najważniejsza pozostaje Chorkówka, w której Ignacy bezinteresownie przyjmuje wszelakich gości i udziela im wiedzy dotyczącej tajników rafinacji ropy.
Wysłannicy samego Rockefellera przybywają do Chorkówki i bez żadnych kosztów pozyskują szczegółową wiedzę dotyczącą ulepszenia destylatu. Ropa z Podkarpacia ma światowej klasy jakość, lepszą niż amerykańska. Działalność Łukasiewicza ku dobru ogółu i ku dobru przemysłu. Ignacy próbuje zwalczyć problem analfabetyzmu. Buduje szkoły w Chorkówce, w Bóbrce, w Zręcinach i sam opłaca nauczycieli. Funduje szkołę koronkarską dla dziewcząt, którą poprowadzi żona Honorata. Liczne cerkwie, kościoły są obdarowywane lampami naftowymi. Polityka to inna przestrzeń działalności Łukasiewicza. Jako poseł do Sejmu Krajowego i szef Komisji Naftowej doprowadza do uchwalenia ustawy o warunkach przemysłu wydobywczego. Ustawa jest bardzo potrzebna w czasie następującej już ekspansji zagranicznych firm na rynek galicyjski. Ustawa zostaje skonstruowana w roku 1881, ale zostaje uchwalona już po śmierci Ignacego Łukasiewicza. Kilka dni przed śmiercią, mimo intensywnego przeziębienia, Ignacy intensywnie pracuje. Zawiązuje spółkę handlową tkaczy w trosce o rozwój tej branży. Choroba nie daje za wygraną, ale na łożu śmierci Ignacy mówi jeszcze o budowie dróg powiatowych, o ulepszaniu maszyn górniczych lub wydaje mu się, że jest w Izbie Poselskiej. Umiera 7 stycznia 1882 roku w Chorkówce.